Top 10 filmów do obejrzenia z rodzicami.
Chociaż święto mamy czy taty jest tylko raz w roku, ważne, abyśmy od czasu do czasu zwolnili tempo i spędzili czas z ukochanymi osobami, nie bojąc się, że spalimy się ze wstydu. W ramach propozycji przedstawiamy Wam top 10 filmów do obejrzenia z rodzicami. Numer 10. Dzień Matki. Jasne, z tym punktem trochę poszliśmy na łatwiznę, ale przysięgamy. To nie było tak, że to był pierwszy wynik w wyszukiwarce. Dzień Matki nie jest najlepszym filmem, który wyszedł spod rąk Gary'ego Marshalla, twórcy Uciekającej Panny Młodej, ale w pewnym sensie jest to produkcja wyjątkowa. Niestety twórca zmarł kilka miesięcy po jej premierze. Dzień Matki skupia się właśnie na relacjach z rodzicielkami, które nie zawsze są kolorowe. Numer 9. Kick-Ass. Jeśli lubicie z rodzicami oglądać filmy komiksowe, to ta produkcja jest na pewno dobrym pomysłem na spędzenie razem czasu. Może i Big Daddy nie jest zbyt normalnym ojcem, ale nie można powiedzieć, że nie kocha swojej małej hit girl. No i gra go Nicolas Cage. Co więcej, jest to jeden z niewielu jego dobrych filmów w XXI wieku. My już sami siebie przekonaliśmy, że warto Kick-Assa włączyć, więc mamy nadzieję, że was też. Numer 8. Pozycja obowiązkowa. Dobra, pewnie wielu z was teraz spojrzy z lekkim niesmakiem na ekran, no bo jak to, oglądać film o starych kobietach, które odkrywają własną seksualność? My jednak uważamy, że warto przypominać, że nieważne czy ma się 20, 40 czy 60 lat, niejedna historia miłosna może jeszcze na nas czekać. Pozycja obowiązkowa to urocza komedia ze wspaniałą obsadą. Jedyne, co nam trochę przeszkadza, to, że wszystko zaczyna się od 50 twarzy Greya. Numer 7. Uprowadzona. Przed Uprowadzoną nikt nie wierzył, że Liam Neeson może być aktorem kina akcji, a potem każdy marzył o takim ojcu jak on. Dlatego też powstały jeszcze dwa kolejne filmy. My jednak polecamy ten pierwszy, gdzie Neeson, to znaczy Bryan Mills, musiał uratować swoją córkę z łap okropnych terrorystów. Udało mu się to tak spektakularnie, że później jego latorośli nikt już nie dokuczał. Woleli porywać żonę. Numer 6. Gwiezdne Wojny. Nie ma, powtarzamy, nie ma lepszego filmu o rodzinie niż saga o rodzie Skywalkerów. Jasne, relacje pomiędzy nimi nie były najlepsze, bo mamusia kazała ukryć dzieci przed ojcem, dochodziło czasem do lekkiego kazirodztwa między rodzeństwem, a syn zabił ojca. Nie. Wiecie co? Jednak nie oglądajcie tego z rodzicami. Albo przynajmniej nie powtarzajcie tego w domu, chyba że chcecie spędzić życie za kratami.
Numer 5. Junior. Zanim okazało się, że Arnold Schwarzenegger był nawet zbyt rodzinny wobec własnej pokojówki, co zaowocowało wspólnym potomkiem, aktor był niekwestionowaną gwiazdą wszelakich komedii, śmiejących się ze stereotypowego macho. W Juniorze spełnia się marzenie wszystkich kobiet i to właśnie mężczyzna musi sobie radzić ze wszystkimi przyjemnościami związanymi z ciążą. Junior to kultowa już komedia, na której pękniecie ze śmiechu. Numer 4. Pan Mamuśka. Przyznajemy bez bicia, jesteśmy fanami komedii z lat 80. i 90., dlatego Pan Mamuśka musiał pojawić się na liście. Historia skupia się na Jacku Butlerze, w tej roli Michael Keaton, który przejmuje opiekę nad dziećmi, podczas gdy jego żona wraca do pracy. Oczywiście okazuje się, że nie będzie to tak łatwe zadanie, jak na początku mu się wydawało. Numer 3. Iniemamocni. Historia rodziny Parrów to jedna z najprzyjemniejszych animacji dla dużych i małych. I mimo że jest to produkcja superbohaterska, to każdy członek rodziny zobaczy w tych postaciach coś z siebie. W końcu, która matka nie musiała być nigdy tak elastyczna jak Helen, a ojciec silny jak Bob? I która dziewczyna nie chciała umieć zniknąć jak Violet, a chłopiec być szybkim niczym Max? Mamy tylko nadzieję, że nikt nie chciał być Jack Jackiem. Toż to diabeł w niemowlęcej skórze. Numer 2. Stój, bo mamuśka strzela. Film kultowy, choć podczas swojej premiery nie zrobił furory. My jednak uwielbiamy go za łamanie każdego możliwego stereotypu, zarówno jeśli chodzi o mamuśki, takie jak Tutti Bomowski, jak i macho typu Sylvester Stallone, Joe Bomowski. W dodatku film udowadnia to, co my wiedzieliśmy od zawsze. Matczyna miłość pokona wszystkie przeszkody. A jak pięknie umyje pistolet. Numer 1. Nie wierzcie bliźniaczkom. Czy istnieje inny film, który tak scali rodzinę jak Nie wierzcie bliźniaczkom? Nie musicie odpowiadać. Holly Parker i Annie James to bliźniaczki, które pierwszy raz w życiu spotykają się przypadkowo na letnim obozie. Odkrywają, że ich rodzice rozstali się po ich urodzeniu i każde z nich zabrało ze sobą jedno z dzieci, nie informując dziewczynek o tym, że mają rodzeństwo. Brzmi trochę toksycznie według nas, ale ważne, że wszystko kończy się dobrze.